Ostatnie 4 mecze Newcastle to są 4 zwycięstwa. Pytanie tylko, co się zmieniło w zespole Eddiego Howe'a, o co aktualnie walczy Newcastle oraz czy jest szansa na europejskie puchary. O tym wszystkim i nie tylko dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim od razu powiem, że staram się tutaj nagrywać o w miarę wszystkich klubach w Anglii, jeśli tylko jest powód, jeśli także mam czas zwyczajnie obejrzeć mecze właśnie tego zespołu. I tak się składa, że do filmu o Newcastle ostatnio się przygotowywałem. Jako że zespół Eddiego Howe'a jeszcze na początku grudnia był na 12. miejscu w tabeli, wtedy mówiło się nawet tak nieśmiało w mediach, że kto wie, być może jeśli Newcastle właśnie będzie kontynuować tę wtedy serię 4 meczów bez zwycięstwa, Eddie Howe będzie musiał martwić się o swoją posadę. Tym bardziej, że na St. James' Park już przed tym sezonem właśnie ta atmosfera była bardzo chaotyczna, jako że dochodziło do zmian powiedzmy w organizacji, w samym klubie, a także w strukturze między innymi pod kątem dyrektora sportowego i tak dalej, i tak dalej. O tym mówiłem w filmie przed sezonem właśnie o klubie z północy Anglii, natomiast niezależnie od tego mniej więcej tak samo wyglądało Newcastle w tym sezonie, to znaczy klub, który oczywiście ma potencjał, zespół, który momentami wygląda bardzo obiecująco, natomiast w wielu meczach zwyczajnie zawodzi. Jakie to były spotkania? Tutaj można spojrzeć między innymi na listę meczów Newcastle, wyłączając te z ostatnich 2 tygodni z zespołami z dolnej połowy tabeli. To znaczy, tak jak widzicie, przed meczem z Leicester City, od którego tak naprawdę właśnie to wszystko się zaczęło, co dobre w ostatnich tygodniach dla Newcastle, zespół Eddiego Howe'a zremisował z Bournemouth, wygrał tylko z Wolverhampton, a poza tym właśnie z zespołami, które były w dolnej części tabeli, tak naprawdę nie było ani jednej wygranej. Patrząc jednak na to z bardziej optymistycznej perspektywy, zawsze ktoś, kto właśnie jest optymistą i także jest kibicem Newcastle, mógłby sobie powiedzieć: ok, ale chociaż my jako Newcastle zwyciężyliśmy choćby w starciu z Arsenalem, a także zremisowaliśmy z Manchesterem City czy choćby z Liverpoolem, a także udało nam się pokonać Tottenham. Co prawda to były mecze domowe, natomiast niezależnie od tego, faktycznie w meczach z dolną częścią tabeli Newcastle miało średnią punktową powiedzmy poniżej punktu na mecz, natomiast z zespołami z górnej części tabeli tutaj już wyglądało to zupełnie inaczej, mniej więcej 1,5 punktu na mecz. I teraz pytanie, co się zmieniło w ostatnich tygodniach, tak naprawdę na przestrzeni ostatnich kilkunastu dni, że Newcastle wygląda tak, jak wygląda. Tutaj warto wspomnieć o tym, że oczywiście to jest tak, że to jest tylko czas powiedzmy tych 2 tygodni. To nie jest tak, że Newcastle na ten moment już jest produktem kompletnym i nie jest tak, że faktycznie Sroki będą tak występować na przestrzeni całego sezonu. Natomiast patrząc na to, że już w poniedziałek o godzinie 21 będzie starcie z Manchesterem United, który także jest w, umówmy się, nie najlepszej formie, może się okazać, że Newcastle nagle wskoczy powiedzmy nawet do top 4. Wracając jednak do powiedzmy właśnie tej nietrwałości w Newcastle United, o tym także mówił Eddie Howe po spotkaniu z Leicester City, gdzie zauważał, że taki mecz nie może być wyjątkiem. Wtedy też Newcastle Zwyciężyło przekonująco aż 4-0. Jednocześnie też wtedy Eddie Howe zauważał, że mieliśmy mecze, kiedy to my byliśmy faworytami i nie graliśmy w sposób, w jaki byśmy chcieli. Nawet czasem pomimo zwycięstw nie graliśmy z taką dominacją, jakbyśmy chcieli. I z jednej strony to jest oczywiście prawda, choćby spotkanie z Wolverhampton zwyciężone, natomiast mimo wszystko na pewno wtedy Newcastle nie grało tak, jak grać powinno, właśnie pewnie w oczach Eddiego Howe'a. A gdy mówimy już o tym, jak to wyglądało w ostatnich kilku spotkaniach, tutaj zwróćcie uwagę na najniższe wyniki pod kątem XG przeciwników właśnie Newcastle United w tym sezonie, to znaczy kiedy przeciwnicy tworzyli sobie najmniej jakościowe szanse. Tak jak widzicie, 3 z 4 najlepszych pod tym kątem meczów w tym sezonie to są właśnie spotkania z ostatnich dwóch tygodni. Z kolei patrząc na XG, to znaczy na mecze, kiedy Newcastle tworzyło sobie najlepsze sytuacje, tutaj już 3 najlepsze spotkania to są właśnie mecze z Ipswich, Aston Villą oraz Leicester City. Wszystkie wygrane do zera, albo 4, albo też 3-0. No i pytanie, co się właśnie zmieniło w ostatnich tygodniach, w ostatnich tak naprawdę meczach właśnie w Newcastle United, że nagle okazało się, że Newcastle po raz pierwszy od 2023 roku, od października, kiedy to zespół Eddiego Howe'a pokonywał, przypomnijmy, Paris Saint-Germain aż 4-1 w Lidze Mistrzów, wygrało 4 kolejne mecze. Tutaj warto spojrzeć na jedną rzecz, która moim zdaniem jest dość ciekawa, to znaczy po pierwsze do pełni zdrowia wrócił Aleksander Isak, który wcześniej w tym sezonie miał dużo takich, nie chcę mówić niepewnych momentów, natomiast miał choćby moment, gdzie miał złamany palec u stopy, co też wykluczało go w pewnym stopniu z takiej gry na pełnej sprawności. Natomiast w ostatnich kilku meczach Alex Isak naprawdę wygląda fantastycznie, zresztą patrząc na choćby spotkanie z Ipswich Town, tam zdobył gola już po 20 sekundach czy 25 sekundach, do tego jeszcze za chwilkę przejdę, natomiast w dużym skrócie, jeśli Isak jest zdrowy, moim zdaniem ten piłkarz samodzielnie jest w stanie zwyczajnie wygrać Newcastle mecze i także przechylać w wielu momentach szale właśnie na korzyść tego zespołu, co z kolei także przekłada się oczywiście na powiedzmy lepsze wyniki tej drużyny. Swoją drogą dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć właśnie podsumowanie roku we wtorek na tym kanale odnośnie Premier League. Jeśli tak, no to napiszcie w komentarzu. I przechodząc już właśnie powiedzmy do tego, jak Alex Isak wyglądał w tym roku kalendarzowym, przypominam, że to jest piłkarz, który często ma właśnie problemy zdrowotne, to znaczy wypada choćby na mecz czy na dwa, na jakiś krótszy czas, ale i tak patrząc nawet na to, tak jak widzicie, pod kątem goli w tym sezonie kalendarzowym tylko Cole Palmer oraz Erling Haaland byli lepsi, patrząc z kolei na gole w ostatnich dwóch tygodniach, tutaj już naprawdę Alex Isak jest wyjątkowy. Szwed także pomagał właśnie Newcastle United, powiedzmy, szybko zaczynać mecze i tutaj też ciężko jest mówić, O tym, co konkretnie się w Newcastle zmieniło, zresztą do tych konkretów za momencik przejdę. Natomiast właśnie wspomniałem już o golu Isaka na przykład z Ipswich, zdobytym już po niewiele ponad 20 sekundach. I tak się składa, że patrząc na ostatnie 5 spotkań Newcastle United właśnie w tym sezonie, w 4 z tych ostatnich 5 gol został zdobyty przez Newcastle przed 15 minutą. Co więcej, w 3 z nich to był pierwszy gol w meczu, a w 4 prowadzili do przerwy. Co ciekawe, na 8 wygranych, a 6 to są mecze wygrane właśnie po otwarciu wyniku przez Newcastle United. Zresztą najlepszy tego dowód to był ostatni mecz z Aston Villą, gdzie po bardzo szybko wyprowadzonym kontrataku, czy właśnie takim szybkim przejściu z obrony do ataku, gola zdobył po zaledwie 90 sekundach Anthony Gordon i okazało się, że Aston Villa musiała gonić wynik od samego początku. Ale także ten mecz to był idealny dowód na to, że Eddie Howe w końcu odnalazł balans. Często to słowo jest odmieniane przez wszelkie przypadki właśnie w kontekście piłkarskim, to znaczy mówi się o tym, że na przykład Pep Guardiola szuka balansu, Arsenal może mieć duży kłopot choćby po kontuzji Bukayo Saki z odnalezieniem balansu między defensywą a ofensywą, to także wydawało się, że w wielu momentach w Arsenalu szwankuje. W Liverpoolu z kolei ten balans jest w wielu momentach zachowany naprawdę perfekcyjnie. W Newcastle tego w wielu meczach nie było i o tym nawet mówił Eddie Howe. Natomiast patrząc na to, co aktualnie właśnie dzieje się w Newcastle, zwłaszcza pod kątem linii pomocy, widać, że w końcu Howe jest w stanie zastosować to, jak pewnie ten zespół powinien wyglądać już 12 miesięcy temu. To znaczy, nie wiem, czy pamiętacie, ale jest taki piłkarz jak Sandro Tonali. On przed rokiem był bardzo szybko po przylocie do Anglii, po przetransferowaniu właśnie z Milanu do Newcastle zawieszony przez aferę związaną z obstawianiem meczów przez tego zawodnika, kiedy jeszcze grał w Serie A w Milanie. Natomiast niezależnie od wszystkiego Tonali wrócił właśnie w tym sezonie i w wielu meczach, nawet na początku właśnie tej kampanii ligowej, siedział na ławce, jako że po pierwsze wracał do pełni sprawności, a także formy meczowej, natomiast też w wielu spotkaniach zwyczajnie zawodził. Choćby w środku pola Newcastle występował Joe Willock czy Sean Longstaff, natomiast odnośnie Longstaffa tutaj warto wspomnieć o tym, że to jest piłkarz mimo wszystko mniej utalentowany technicznie niż choćby Bruno Guimaraes czy Joelinton. I tak się składa, że Bruno Guimaraes to jest naprawdę postać, która jest bardzo, ale to bardzo istotna. Newcastle wycenia go na około 100 milionów funtów, zdaniem angielskich mediów, gdyby ktoś chciał się po niego zgłosić, na przykład Arsenal, Manchester City czy Liverpool. I prawdę mówiąc, nic dziwnego. Mówiłem już o potrzebie właśnie dobrych występów Bruno Guimaraesa w Newcastle United w poprzednim sezonie, kiedy ten piłkarz został momentami przestawiony na pozycję numer 10. Tam jednak na dłuższą metę się nie sprawdził i to głównie moim zdaniem wynika z jego charakterystyki. To znaczy ten piłkarz jest zwyczajnie wyjątkowy, kiedy może wbiegać w te strefy, kiedy powiedzmy to jest bardziej niespodzianka dla przeciwnika, aniżeli kiedy on już tam faktycznie jest. Najlepszym tego dowodem, i tutaj to jest mecz, który pewnie będą pamiętać tacy naprawdę zażarci kibice Newcastle United, było spotkanie z Leeds jeszcze pod koniec sezonu 22-23. Wtedy też Właśnie w zespole Srok na wyjeździe na Elland Road Bruno został wystawiony jako dziesiątka, natomiast zupełnie sobie nie poradził. Ale tutaj dochodzimy do języczka uwagi, to znaczy patrząc na najlepsze mecze Bruno Guimaraesa pod kątem kontaktów z piłką w polu karnym przeciwnika, tak jak widzicie, właśnie te ostatnie mecze w ostatnich tygodniach Ipswich, Aston Villa, Brentford, Leicester, wszystkie w grudniu, to były jedyne spotkania, gdzie Bruno przekroczył granicę dwóch kontaktów z piłką w szesnastce przeciwników. I to także ma właśnie związek z powrotem do jedenastki Sandro Tonalego. To znaczy zwróćcie uwagę między innymi na sytuację z meczu z Aston Villą, gdzie tak jak widzicie Joelinton jest ustawiony niemalże na 11 metrze, tak naprawdę w samym polu karnym, Bruno jest na skraju, a Sandro Tonali jest tuż przed. Natomiast w wielu meczach właśnie, tak jak już wspomniałem, choćby z Aston Villą, tutaj, tak jak widzicie, to jest ta płynność, której w wielu momentach brakowało. To znaczy Sandro Tonali w tym momencie był na prawym skrzydle, a Bruno mógł zająć pozycję szóstki, natomiast także miał licencję właśnie na wchodzenie w tę tercję ofensywną i tam tworzenie przewagi w sektorach, gdzie jest najbardziej potrzebny. Zresztą nie inaczej było właśnie w tej sytuacji, gdzie, tak jak widzicie, posłał on kluczowe podanie w kontekście zdobycia gola przez Isaka. Gdy mówimy zaś o tym, jak to wyglądało w innych przypadkach, tutaj zresztą zwróćcie uwagę na sytuację z meczu z Leicester City, gdzie, tak jak widzicie, Bruno był ustawiony tak naprawdę tuż przed stoperami, a Sandro Tonali był nieco wyżej, natomiast finalnie to Guimaraes kończył tę akcję podaniem, które miało być asystą do Alexa Isaka. Tak się nie skończyło, natomiast właśnie o tę płynność zwyczajnie chodzi. Od czego będzie zależeć pozycja Bruno Guimaraesa? Po pierwsze od tego, czy będzie występować Sandro Tonali, czyli piłkarz, który domyślnie był sprowadzony właśnie jako ktoś, kto może potencjalnie wprowadzić tę płynność w środku pola Newcastle na nieco wyższy poziom, tak jak to choćby było w meczu z Aston Villą. Tak jak widzicie tutaj właśnie Bruno był ustawiony tuż obok Sandro Tonalego i wtedy wyżej mógł się przesuwać ktoś taki jak Kieran Trippier, który był de facto ustawiony wtedy obok Jacoba Murphy'ego. Natomiast także w tym samym spotkaniu widać było, że choćby w 13 minucie to Bruno Guimaraes jest postacią ustawioną na szóstce, natomiast kilka sekund później, 5 sekund później mówimy już o zupełnie innym układzie, gdzie to Bruno Guimaraes jest ustawiony tuż pod linią boczną, Sandro Tonali jako, można powiedzieć, dziesiątka, a Joelinton jest właśnie szóstką. Zatem podsumowując poniekąd właśnie ten film, co się zmieniło w Newcastle United, dla mnie przynajmniej można to zamknąć w kilku punktach, to znaczy po pierwsze, większość piłkarzy jest zdrowa, tego Newcastle potrzebuje, nie ma jeszcze co prawda Svena Botmana, natomiast jest Alex Isak, to jest wielka rzecz, co więcej, do formy wrócił Anthony Gordon, który w wielu meczach w tym sezonie wydawał się być przemęczony, no a właśnie aktualnie jest w świetnej formie. Także nie można zapomnieć o Jacobie Murphym, który w ostatnich czterech spotkaniach jest postacią de facto pierwszoplanową, ale także właśnie Tonali, ktoś taki jak Joelinton, czy także Bruno Guimaraes wnieśli tę płynność w środku pola Newcastle na zupełnie nowy poziom, co zresztą pokazują także te heatmapy, czy bardziej średnie mapy pozycji. Tak jak widzicie, patrząc na te trzy spotkania z Aston Villą, z Leicester oraz z West Hamem przed miesiącem, widać wyraźnie, jak zmieniła się pozycja Bruno Guimaraesa. W meczach, kiedy występował Sandro Tonali w środku pola, był on ustawiony wyżej, natomiast patrząc na mecz, gdzie już West Ham właśnie przyjechał na St. James' Park, tam obok Bruno występował Sean Longstaff oraz Joelinton i tak się składa, że wtedy Bruno był ustawiony niżej. To jest coś, o co oczywiście apelował Eddie Howe od dłuższego czasu. Mówię o tym właśnie środku pola Tonali, Joelinton, Bruno Guimaraes, ale przez różne względy nie mógł z tego skorzystać. Zamknąłbym ten film cytatem Eddiego Howe'a, który po pierwsze mówił o tym, że dla niego zawsze wolność w strukturze to jest optimum i dając piłkarzom za dużo wolności zrobi się chaos, ale oni zawsze pracowali jako Newcastle na chaosie wewnątrz struktury, to znaczy na tym, żeby właśnie piłkarze mogli operować nieco jak wolne elektrony, tak jak to było właśnie w tej akcji powiedzmy z Aston Villą czy z Leicester City, które Wam pokazywałem. Raz to Bruno zaczyna niżej, natomiast nie ma za bardzo kłopotu z tym, żeby wszedł sobie wyżej. To jest oczywiście możliwe właśnie z Tonalim oraz z Joelintonem, bo ci piłkarze także są pewnie zwyczajnie lepszymi technicznie zawodnikami, aniżeli choćby Sean Longstaff. Tak czy siak, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o Newcastle United i zaznaczam, że pewnie po weekendzie wleci coś standardowo o meczach właśnie, czy to niedzielnych, czy to już poniedziałkowych. Trzymajcie się, dzięki wielkie, siemano.